Sztućce będą jak nowe. Czyste, lśniące, bez plam i zacieków. Bez szorowania i polerowania. Przygotuj szklane naczynie żaroodporne. Włóż do naczynia sztućce. Posyp je 2 łyżeczkami soli, a następnie sody. Soda oczyszczona ma doskonałe właściwości czyszczące. Teraz polej sztućce odrobiną octu. Ocet sprawi, że sztućce będą jeszcze czystsze i będą błyszczeć. Ale to jeszcze nie koniec. Zalej całość gorącą wodą, aż wszystkie sztućce będą całkowicie zanurzone w roztworze. Odczekaj 15 minut i pozwól, by składniki zaczęły spełniać swoją rolę. Po tym czasie wyjmij sztućce i zobacz, jak niesamowicie lśnią. To prosty sposób na przywrócenie blasku ulubionym widelcom, nożom i łyżkom. Ten trik daje naprawdę spektakularne rezultaty. Wystarczy je osuszyć i gotowe. Wypróbuj ten sposób i przekonaj się, jak łatwo można uzyskać nieskazitelny blask na sztućcach. Wrzuć pastę do zębów do wrzątku. Sprawdź nasz prosty trik i zobacz, jakie to łatwe. Najpierw wlej litr wody na patelnię. Następnie dodaj łyżkę sody. Do wody z sodą dosyp łyżkę cukru. Poczekaj, aż zacznie się gotować. Kiedy woda zacznie wrzeć, dodaj łyżkę stołową pasty do zębów. Wymieszaj wszystko dokładnie. Teraz zabierz zmatowione sztućce i włóż je do naczynia. Gotuj sztućce w tym roztworze przez 10 minut. Po upływie tego czasu wyjmij sztućce z naczynia. Już widać różnicę? Na sam koniec wypoleruj sztućce szmatką. Twoje sztućce będą błyszczeć jak nowe. Dzięki temu prostemu trikowi zaoszczędzisz pieniądze na drogich nabłyszczaczach. Polerowanie ich zajmuje mniej czasu. Spróbuj tego sposobu już dziś i ciesz się lśniącymi sztućcami. Naprawdę przekonałam się, że warto. Sztućce błyszczą jak nowe. Wrzuć liście laurowe do szafki ze sztućcami. Pozbędziesz się karaluchów w kilka sekund. Wrzuć sztućce do wrzątku. Ten trik cię zaskoczy. Przygotuj garnek, następnie wlej do niego wodę, tak żeby wypełnić go ponad połowę. Zacznij gotować wodę i doprowadź do jej wrzenia. Do wrzątku wrzuć wszystkie sztućce, które masz. Weź folię aluminiową. Rozerwij ją na kawałki. Z takich kawałków zrób kulki. Wrzuć je wszystkie do garnka ze sztućcami. Po chwili wrzuć też około 3 łyżki sody oczyszczonej. Soda oczyszczona ma doskonałe właściwości czyszczące. Gotuj sztućce jeszcze kilka minut. Pozwól, by składniki zrobiły swoje. Po tym czasie wyjmij sztućce i przełóż je na ręcznik. Delikatnie je wytrzyj. Następnie weź miskę z zimną wodą. Włóż sztućce do tej miski. Po chwili przełóż je po raz kolejny na ręcznik i lekko wypoleruj. To prosty sposób na przywrócenie blasku ulubionym widelcom, nożom i łyżkom. Ten trik daje naprawdę spektakularne rezultaty. Wystarczy je osuszyć i gotowe. Wypróbuj ten sposób i przekonaj się, jak łatwo można uzyskać nieskazitelny blask na sztućcach.
Każda zmywarka ma ukrytą funkcję. Korzystam z niej, kiedy w zmywarce nie mieszczą się już naczynia. Każdy wie, że zmywarka nie będzie funkcjonować, kiedy wstawisz duże miski czy garnki, które blokują śmigła. Nie umyjesz w niej też wysokich szklanek, których nie da się ustawić na górnym koszu. Na pewno nieraz miałeś ten problem. Nie sposób wtedy korzystać ze zmywarki. Wyjmujesz wtedy i przekładasz naczynia. Ustawiasz je bez końca. Ale okazuje się, że ta sama zmywarka może pomieścić te wszystkie naczynia. Wysokie szklanki zmieszczą się na górnym koszu, albo duże naczynia w końcu będziesz mógł ustawić na dolnym koszu. Jak to możliwe? Zmywarka ma pewną ukrytą funkcję. Niektórzy użytkownicy zmywarek nawet o niej nie wiedzą, a jest ona niezwykle istotna w codziennym używaniu zmywarki. W każdej zmywarce górny kosz możesz ustawić na dwóch różnych wysokościach. Możesz go obniżyć lub podnieść. Jeśli wstawiasz wysokie naczynia na dolnym koszu, wtedy podnieś górny kosz. Jeżeli masz do umycia wysokie szklanki, górny kosz obniż. W niektórych zmywarkach są na to specjalne przyciski. W innych wystarczy tylko chwycić górny kosz, kiedy jest wysunięty. Korzystasz z tej funkcji zmywarki? Wiedziałeś o tym? Weź 3 widelce i połóż na patelni. Ten trik nauczył mnie znajomy kucharz. Zdecydowanie ułatwi to gotowanie. Wyjmij z szuflady 3 widelce. Koniecznie muszą być aż 3. Ułóż je na patelni. Zrób to jak ja na filmiku. Widelce mają się krzyżować na środku patelni. Następnie połóż na nim talerzyk. Talerz nie może być większy od patelni. Ma się zmieścić na patelni tak, aby było jeszcze trochę wolnego miejsca wokół. Teraz na patelnię wlej trochę wody. Woda powinna zakrywać całe dno patelni. Na talerz wyłóż danie, które chcesz ugotować. Włącz kuchenkę i przykryj patelnię pokrywką. Tym prostym sposobem szybko ugotujesz na parze rybę lub warzywa. Ten prosty trik sprawia, że jest to o wiele łatwiejsze i szybsze. Ryba będzie soczysta i gotowa w dosłownie parę minut. I to bez specjalnych naczyń czy garnków do gotowania na parze. Okazuje się, że wystarczą zwykłe widelce. I ugotujesz na parze wszystko, co tylko chcesz. Weź baterię, a nóż będzie ostry jak nigdy. Stępiony nóż kuchenny naostrzy zwykła bateria. Kiedy nóż już nie tnie tak dobrze, jego używanie to męczarnia. Zgniata pomidory, zamiast je ciąć. Cięcie innych rzeczy przychodzi z trudem. Test z kartką papieru pokazuje, że nóż co prawda tnie, ale ledwo, ledwo.
Nasze babcie ostrzyły nóże kubkiem. Moja babcia też miała do tego swój ulubiony kubek. Odwracała kubek do góry dnem. Na spodzie kubka była szorstka krawędź bez połysku. Na kubku ostrzy się noże pod odpowiednim kątem. Trzeba o tym pamiętać. Możesz naostrzyć tak nóż z obu stron, ale nawet po takim ostrzeniu nóż nie jest jak brzytwa. Dlatego potrzebujesz baterii. Najpierw jednak weź pastę do zębów, obojętnie jaką, nałóż ją za pomocą patyczka przy krawędzi ostrza. Nie rób tego palcami, żeby się nie skaleczyć. Pastę nałóż też z drugiej strony. Teraz weź baterię. Zdejmij z niej folię. Znajdź miejsce, gdzie jest jej krawędź i tam zacznij ją ściągać. Chwyć baterię i zacznij nią przejeżdżać wzdłuż ostrza pod delikatnym kątem, od czubka noża do rękojeści. Zrób to wiele razy. Odwróć nóż i użyj baterii też z drugiej strony. Tak naostrzony nóż w końcu będzie idealny. Możesz w ten sposób naostrzyć wszystkie swoje noże, bez problemu utnie nawet miękkie pomidorki. Kartkę też przetnie bez problemu. Umieść klamerki na nożu, a już nigdy nie będziesz mieć tego problemu. Kiedy zdradzę ci, do czego to służy, będziesz zaskoczony. Mam ten nóż kuchenny już kilka lat. Z biegiem czasu nie tnie tak jak kiedyś. Nawet jeśli użyje siły, ma problem, żeby przeciąć pomidora. Nie musisz kupować kolejnego noża ani specjalnego ostrza. Zabierz klamerkę i papier ścierny. Ja używam papieru ściernego o grubości 150. Odmierz na papierze długość klamerki. Obetnij papier w tym miejscu, co ja. Teraz przetnij go na pół. Zabierz mocny klej i przyklej papier do dwóch części klamerki. Podobnie jak na filmie, przytrzymaj przez kilka sekund. Wszystko musi się dobrze skleić. Właśnie zrobiliśmy wspaniałą ostrzałkę do noży. Teraz zabierz nóż i umieść go na środku papieru ściernego. Przeciągaj w ten sposób kilka razy. Nasz nóż jest już naostrzony. Do sprawdzenia zróbmy test. Zabrałam tego samego pomidora co wcześniej. Nóż poradził sobie z nim bez żadnego problemu. Nie używałam siły i nacisku, a pięknie tnie. Podziel się tym trikiem z przyjaciółmi. Na pewno im się spodoba.